Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Susek, World of Tanks, kolejna powtórka. I czym by był rzut powtórek nagrywanych w moim udziału beze mnie, w moim wykonaniu beze mnie na typie 59. To jest nieodłączny element mojego grania, że na typie 59 zawsze mi się uda wykręcić jakąś fajną bitewkę. Ciężko mi jest to wytłumaczyć, może dlatego, że mam niezłą załogę i już ten pojazd dość dobrze poznałem. I tak, w tej bitwie jest Pluton FCM Berliet, Christopher Super Pershing i ja na typie. I będzie pokazane w tej bitwie, jak grać typem, dlaczego Super Pershing jest przeciętnym pojazdem i jak nie grać FCM-em. Trzy rzeczy. Ogólnie ja mediumem, oj tutaj właśnie chujozę odjebałem tak naprawdę na T44, bo se nie trafił w czafika przeze mnie. No niestety się zagapiłem troszeczkę, że go trąciłem, <laughs> no i już mu hit uciekł. No niestety. Tutaj Breliet został zrejpiony. Po prostu za agresywnie wjechał. No. Plan był taki, że mamy jechać w te kwadrat. On miał być bliżej Christophera zdecydowanie, bo on tam potrzebny nie był, zwłaszcza sam. I właśnie tak nie grać FCM-em, nie grać agresywnie, bo to nie wybaczy żadnego błędu. Proste. Super Pershing sobie tam jeździ, objeżdża, flankuje, ćwiczy, cuda na kiju, cuda wianki. Ja już się tu obracam, bo widzę, że jakiś straszny czafik chce mnie tutaj napierdzielić. No i tutaj też jest słaba sytuacja. Tutaj KW4 w panice murek. Po prawo prot. Ja już sobie Gulda załadowałem. O, widzę właśnie procik. O, fajnie, fajnie. Kończymy. No i KW4. To ja nie wiem, co on za cyrki wyrabia. Ale tutaj widzę, o lolol, T32. Trzeba pomóc. KW4 naprawdę nie wiem, co próbuje, ale ja sobie mogę w tym czasie skończyć T32, prawda? Więc to skorzystam. Niby 6-2, ale tak niezbyt różowo, że sobie dwóch niebieskich straciliśmy. Znaczy no... Nie każdy powie, że to jest niebieski, bo niby ma 1900, ale powiem to po raz pierwszy i mam nadzieję ostatni na kanale. Ten XVM, który ja mam, ma podział na 6 klas tak naprawdę. Nie na 6 klas, tylko na 9 klas. Właśnie o to tu chodzi. KW4 mnie przebija jak chce, z woleja, ze wszystkiego, no cudawianki po prostu. I tutaj tragedia, Chris się podjarał po strzale od ISA 3. Oczywiście Guld, żeby przebić KW4, ja bym pewnie się bez Gulda tutaj nie poprzebijał. No i KW4 dobite, no i IS 3, no i tu problem będzie spory z ISem.
Coś mi na szczęście pomaga go klepać. Fajnie, że se wjechał na mnie. No i ja już wiem, no to this is it. Jeszcze wsadzić może dwie pestki i się uda. No jeszcze mnie se przebił, 410. No i co teraz? No i walka, nie? Próbuję go objechać, próbuję go zwodzić, no ni chuja. Nie wiem, co chłopina zrobił, ale się ode mnie odbił. Ja w dupkę chcę mu szczelić. I znowu jakieś cudawianki. Ale zdążyłem go zabić. Może amoraczek. No i jedziemy na jak pancera. No to nie powinno się przeze mnie przebijać, zwłaszcza jeżeli sobie skontuję pancerz przedni. Ale wiem, co muszę zrobić. Muszę jak najszybciej się go pozbyć, bo będzie krucho. No i jest piąty frag, 3400 damage'u. Zabiłem sobie 4 ósemki, więc jest zabawnie pod tym względem. Kogo sobie zabiłem właśnie? ISA 3 KW4 T34 Prota. No i tutaj zostałem zaskoczony, że się zaświeciłem. Ogólnie to uciekam. Tutaj Baran w ISie 6, nowe konto i 700 WN-a. Coś tam pierdzieli help Su-100. No Su-100 jest useless. On nie może sam atakować, on powinien czekać na ruchy AMX AM4, nie na moje. Ogólnie sobie zhejcę artę tych dwóch cymbałów od nas. Tak naprawdę, którzy całą bitwę nic nie robili. Będą mieli łącznie może ze 150 damage'a. No i oczywiście sobie ten pokradną na koniec. No i pisze tu we need spot. No se możesz potrzebować spota, ale nic w tej bitwie, chłopie, nawet nie umiałeś trafić. No wiadomo, tutaj IS-6 pomarańczka będzie mnie od idiotów wyzywać, niemiecki frajer. No, spot idiots też następny pro player na arcie, 100 damage'a w bitwie. A ja co tu robię? Ja tutaj objechałem, bo się zaświeciłem, więc stwierdziłem, że ucieknę i sobie podjadę od tej strony, gdyż tu się spodziewam artylerii. Ja zazwyczaj tu jeżdżę i zazwyczaj tu spotyka się artyleria, bo jakieś tam przestrzały są właśnie na tym obszarze. No i świeci mi się Su. No i niestety mój hit wszedł przed tamtym hitem. Damage'a więcej, no ale frag się nie zgadza, byłby Top Gun już. Tutaj arta se strzeliła. Nie mam pojęcia skąd. I nagle z dupy się pojawi jej rychymy, ale o dziwo mam na niego bicie. No więc se wpakujemy pestkę. Więc fajnie, fajnie, pestka jest.
No tutaj Sus to wspaniale się zachował. Zrobił to, co powinien. Ogólnie bardzo ciekawe, bo tu pomarańczka strzelająca z haeków. No nie wiem, czy on całą bitwę strzelał z haeków, czy se przełączył. No tutaj miałem wjechać po niego i już se zabić go, no ale widzę, celuje, no i co? O i tutaj oczywiście fart, arta, AMX se kończy go. Ja sobie strzelam w artę. Bardzo szybki reloadzik, już tutaj czekam, czekam, czekam. Jedna arta nie trafiła. Strzelam, no i szmaciarz w artylerii mi go dobił. Całą bitwę zrobił dokładnie te 78 damage'a. Pacan wielki, nic nie robi, na koniec kradnie. To jest żałosne po prostu, bo tak naprawdę ja wykierowałem w głównej mierze tą bitwę. Sobie, no to jest po prostu słabe, no. Nie wiem, co o takich ludziach myśleć. Dlatego no, ciężko jest mieć dobre zdanie o słabych graczach w tej grze. Dobra, mniejsza. Także była spoko bitwa na typie. Właśnie żałuję, że nie było Top Guna, bo było jeszcze więcej tego expa. No właśnie na tym to szkoda, bo każdy z tych trzech fragów, który był, mógł być mój tak naprawdę. I mógł być nawet Radley Walters przy tym damage'u, także no szkoda. No ale no już przestanę marudzić, bo nikogo to nie interesuje, więc mam nadzieję, że Wam się podobało. To by było na tyle. No i do następnego razu. Na razie. Hej.